Siemka ziomeczki. To jest kolejny filmik z gry Need for Speed Undercover z 2008 roku. Jak widzicie, jestem tutaj swoim Camaro. Czekajcie, może tutaj tylko. Dobra, mniejsza z tym. No. Może sobie najpierw taką rozgrzewkę zrobię. Pojeżdżę chwilę i potem zajmiemy się nową misją, następną. To będzie jakieś ściganie się, jeśli dobrze pamiętam. Jakiś wyścig. Znaczy, no, wyścig. Taki nielegalne starcie. Coś tego typu. Zobaczymy. O, ścina się, to niedobrze. A jak tutaj widać, bardzo się... Mamy 2 i 2/3 właściwie napełnienia tego ognia, tak jakby, czyli ryzyka pościgu. To znaczy, że jak będę na przykład jechał za szybko, to nie może policja złapać, dlatego najlepiej się zatrzymać, jak jest radiowóz. Chociaż w czasie wyścigu no mogą złapać, ale to tak już rzadko się zdarza. Ale się zdarza. Dobra, tu już jest ta misja. Także no. Nazywa się Bitwa na autostradzie. Także to może być jakiś taki, no, tak, coś może mówić. To. O, z nim się będziemy bić, z tym kolegą, że tak powiem. To jest groźny koleżka, wam powiem. Leci tutaj taka muzyka. Ona się nazywa... No nie pamiętam, jak się nazywa. O, Sirocco. Volkswagen. W każdym razie leci ta muzyka. O, cholewka. Poczekajcie. O kurde, źle to zrobiłem. Leci ta muzyka. Chciałem cofnąć, ale dobrze mi idzie, w sensie go doganiam. A tak, leci ta muzyka. To jest The Good Life Radio. Tutaj jest takie granie na żywo, tak jakby. Tak, muzyka leci na żywo. Na live'ie, także nie powinna mieć praw autorskich.
No. Także fajnie. O nie! A, włączyłem tutaj te ustawienia, żeby nam się kolizje robiły. Teraz elegancko możemy zobaczyć tą V8. Maska nam poleciała. Kurczę, jesteśmy w miejscu publicznym. Przydałoby się założyć tą maskę. <laughs> Jeśli rozumiecie. No, dobra. Aha, bo tu jest ograniczony czas. Ajajaj. Dobra, to już mi się nie uda. O nie, rozwaliłem się. Tak? <laughs> Zgadłem. Dobra. Klikam jedynkę i daję jeszcze raz. Sobie pomyślałem, że fajnie będzie nagrać odcineczek. No i tak właściwie teraz jak nagrywam, to fajnie idzie. Fajnie to się nagrywa. Także elegancko. Trzeba zmienić kamerkę, bo to tak niewygodnie jest z maski widok. Przynajmniej teraz już jest ta maska. O, dobra, coś się przyblokował. Nie, jednak nie. Dobra, trochę mu tutaj... O kurde. Dobra, trudno. Tunel aerodynamiczny się przyda. Trochę. Nie wiem, czy to tutaj tak działa, ale w realu jest taki tunel aerodynamiczny. Powietrze tak po prostu przepływa po samochodzie. I tak ja jadę za nim, to to powietrze nie przechodzi mi na maskę, nie. Tak się nie wciska, tak jakby. Nie pcha mnie do tyłu właśnie. Ale wam powiem, że to Camaro naprawdę sobie nieźle radzi. Zmieniłem mile na kilometry, bo jednak wolę sobie patrzeć w kilometrach. No i to Camaro jechało 245. Dobra, umiejętność ustawienia opon. Czyli, że możemy mieć opony wyścigowe, coś tego typu. To elegancko, fajnie. Droga ekspresowa, punkt kontrolny, może być. Obczajmy to. Powiem wam, że się nie doczekam, jak będę miał Supra Toyota. Uwielbiam ten samochód. MK4 oczywiście, bo tu piątki nie ma tej najnowszej. Dobra. Mam tutaj oczywiście swojego padzika. Kobrę.
Fajnie. A tu pisze. Chociaż nie. Może to jest Q-Smart Cobra, taki ten. No dobra, nieważne. Lecę dalej w każdym razie. A, ręcznego się trochę nauczyłem używać. O, w taki sposób. No teraz tu były samochody. Jak nie ma samochodów, to mi nawet nieźle wychodzi. O, w taki sposób. Teraz za krótko go trzymałem, ten ręczny. Ale naprawdę nieźle mi idzie. O, cholera. Dobra. Poprzedni odcinek był zaznaczony jako dla dzieci i nie można było pod nim pisać komentarzy. Seria z Need for Speeda nie będzie oznaczona jako dla dzieci, bo jak widać tu jest dużo rzeczy, które nie są dla dzieci. Takie, co mogłyby iść na YouTube Kids. A niektóre moje odcinki mogłyby tam pójść na YouTube Kids. Ale tutaj tak zdarzy mi się powiedzieć cholera. Albo są te cutscenki. Nie wiem. Trzeba teraz trochę pospieszyć, bo to tak pouderzałem we wszystko. Chciałem się pochwalić, ale to tak średnio. O nie, zdążę. O nie! Dobra, trudno. Lecimy dalej w każdym razie. Ile trwa ten odcinek? Sprawdzę moim trzecim telefonem. Tak, jestem bogaty. Czekaj. Kurde, tu nie widać. No. Czekaj pan. Dobra. Mam jeszcze drugi telefon. A z jednego jeszcze leci muzyka. Dobra, ile tu jest? Cholera, nie widzę. Dobra. Czekaj pan. 7 minut. Dobra, mamy 7-8 minut. Także spokojnie. Odcinek z jakieś 15-20 może trwać. Maksymalnie wydaje mi się, że tak 17 to jest w miarę optymalne. Chociaż takie 15 chyba będzie lepiej, bo komuś chciał mnie oglądać. Ja oczywiście poza odcinkami zrobiłem sobie czasami jakieś wyścigi. Właściwie to raz, ale kilka. No. Wtedy też się poduczyłem trochę na tym ręcznym. Z ręcznego trochę zwalnia, nawet mocno. Cholerka. Ale no. No jakoś daje radę. Ważne, że na zakręcie się nie wywalam i tak dalej.
I mogę sobie skręcić mocno. Dobra. O kurczę. Tutaj przypaliłem trochę gumę. Trudno. O, wcześniej tak używałem krótko, teraz tylko na... Wcisnąłem dosłownie. Kliknąłem, tak. Nie przytrzymałem, tylko kliknąłem. I tak sobie ładnie poleciał tam. Dobra. Można też zwrócić uwagę na to zawieszenie, które tutaj jest. Fajnie te kapcie z tyłu się ruszają. Bardzo mi się to podoba. Co jest? Ty! <laughs> Z mostu spadł chłop. Bagażnik mu się otworzył. Śmieszne. Dobra. Lecimy fest. Tutaj o. O nie. O nie. O, udało mi się nawet. Ale dobra, no. Udało mi się, także fajnie, dobra. Lecimy dalej w każdym razie. <clears throat> No. Chyba za cicho mówi, mam taką chrypę czy coś. Nie wiem. Może muszę głośniej mówić, tak. Chyba wtedy nie będę miał takiej chrypki. No, coś w tym jest. Tak donośnie, bym to powiedział, nazwał. Dobra, tu jest taka prosta, może się uda VMAXa przetestować. 150, 149 to jest VMAX, dobra. Czyli 150. Dobra, znaczy 250, przepraszam. 250, 249 to jest VMAX. Także fajnie. Szybko w miarę jedzie. No i się krótko w miarę rozpędza, tak wiadomo. Nie jak jakieś Gallardo. Czyli Gallardo. No. To trochę nie miało sensu, ale nie będę już wycinał. Nie będę montował tego filmiku. Szkoda mi czasu. <laughs> Jakąś miniaturkę się zrobię najwyżej. Przed wrzuceniem filmiku.
No. Chyba straciłem wątek, o czym mówiłem. Tak o jednym, potem drugim. No ale nieważne. Mogę podgłośnić na chwilę muzykę i się zamknąć. Chociaż już się kończy wyścig. No dobra. O, ups, ups. O, tu elegancko. <laughs> Jak podriftował tutaj fajnie. Dobra, mało zarobiliśmy, 3000. Dobra. Sprawdzę sobie jeszcze, ile tu mam tego nagrania. Dobra. Cyk, fantastycznie. Ja tutaj sobie w kocyku siedzę, ale to już mniejsza z tym. Dobra, 13 minut. Można jeszcze coś na szybko tutaj przejechać. Mogę się wymilczeć na chwilę. Coś może bardziej skupię. Muzykę głośniej nam. Dobra. O kurde. Chłopie. O, tu jest Toyota Supra, ta czerwona, co właśnie wyhamowała. Ona może być naprawdę szybka. W sensie naprawdę można ją zrobić tak, że bardzo szybko będzie przyspieszać. Ale VMAX może mieć taki średni, przeciętny w miarę. W sensie tak 280 może jechać. Czyli nieźle właściwie, nieźle. No, dobrze. Ups, ups. Dobra. O kurde. Chłop se tam jedzie blisko nas. O, to chociaż... O nie. Dobra, może nie będę się gapił tak. O kurde, jak przywalił. No.
No, dwa okrążenia są. Dobra. Spoko. Ładnie ten silnik zrobili, jest w miarę wyraźny. Taki nie jest rozpikselowany, ale o to mi chodzi. No. Może trochę dziwnie to wyglądać, ale według mnie ta V8 jest ok. No to jest oczywiście prawdziwy muscle car, to on musi mieć V8. Jak żeby inaczej. <laughs> W super poleciało. Dobra, tu się trzeba skupić, żeby tutaj znowu nie zepsuć. Dobra, już się tutaj kończy za zakrętem. O. Dobra, fantastycznie. Jak się zepsuł ten kolega. O, misja jest. Trening. No nie wiem, dobra. Chciałem trochę tutaj podulepszyć. Co nieco, ale dobra. Tak mogę chyba przeprosić. O, fajnie. Coś tak zauważyłem fajnie. O! Dobra.